Hej, tato!
Wissper, naprawdę musisz.
Tato, czemu zawsze wstajesz pierwszy?
<laughs> Uwielbiam spokój i ciszę.
Sz, już będę cichutko.
Sok! Muszę się napić!
O, dziękuję ci, Ralph.
Mamo, właśnie chciałem się napić!
Podzielimy się. Witaj, kochanie.
Dzień dobry.
Wissper, czy umyłaś już zęby?
Właśnie idę, mamo. Ciesz się swoją ciszą i spokojem.
Ach, i co dziś będą robić moi dzielni chłopcy?
Sz, jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię?
Jestem Hati, hipopotam. I jestem bardzo głodna.
Nie masz żadnego jedzenia?
Och, mam mnóstwo.
Więc czemu jesteś głodna?
Och, ciężko to wyjaśnić. Chcesz zobaczyć?
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Jej, ile hipopotamów!
To moja grupa.
Jaka grupa?
Grupa przyjaciół hipopotamów. Patrz, Wissper, zobaczysz, dlaczego jestem głodna.
No mówię, to jest moja trawa.
Co się dzieje?
Hipopuj stąd! Byłem tu pierwszy!
Przykro mi, ja byłem pierwszy. Teraz chcę coś zjeść.
Dlaczego oni się kłócą? Trawy jest mnóstwo.
Gdy jemy, nie lubimy towarzystwa.
Och, jak mój tata. Cisza i spokój.
No właśnie.
Ale tu nie jest wcale spokojnie. Wiem, w czym problem. Za dużo szarpania i kłótni.
A za mało jedzenia.
Chyba nie umiecie się zachować. I wiem, kto was tego nauczy. Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Herbert, czy mnie słyszysz?
Wissper mnie potrzebuje. Muszę lecieć.
Ale teraz ty masz jeść koniczynę.
Możesz mnie zastąpić.
O, jesteś pewien?
Tak, jestem. Wissper, ja cię słyszę.
Na stare lejce, Wissper, ale tu jest ładnie!
Witaj, Herbert. Hati, oto Herbert.
Witaj, Herbert.
Och, siema, Hati. Hej, jaki mają problem?
Głód. Są bardzo głodne, bo nie lubią jeść w towarzystwie.
Ach, cóż, różnie bywa. Ja uwielbiam jeść z kumplami. <laughs> Poza koniczyną. <laughs>
Koniczyną?
No tak, jest tak mała, że jemy na zmiany.
No jasne, Hati. Możecie jeść trawę na zmiany.
Zamiast ją sobie wyszarpywać. Pójdę im powiedzieć. Koledzy, słuchajcie! Hipopotamy!
Hati potrzebuje pomocy.
Wskakuj, dziewczyno, i damy czadu. <laughs>
Nie słuchają mnie, Wissper.
W sam środek, Herbercie?
Tak, w sam środek.
Herbert, co robi głodny hipopotam?
Czeka. Czeka?
Na swoją kolej, a potem je w spokoju.
O, dobry pomysł! Ja pierwszy!
Uwaga! Cisza i posłuchajcie Wissper!
Niech każdy weźmie źdźbło trawy. Ten, kto wyciągnie najkrótsze, ten będzie pierwszy. A dla ciebie została najkrótsza trawka, Hati, więc to znaczy, że skubiesz pierwsza.
Ja pierwsza? O, dziękuję, Wissper i Herbercie.
O, <laughs> to drobiazg, skarbie. <laughs>
Pora wracać do domu. Zadanie wykonane.
Ruszajmy już, Wissper. <laughs> Moja kolej na koniczynę. <laughs>
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Och, spóźnię się do pracy. Pa, kochanie. Pa, Wissper.
O, idę pograć. Pa, tato!
Ah, wreszcie spokój. O, Wissper!
Żartowałam! Teraz twoja kolej na ciszę i spokój, tato.
Fik, Co ty robisz?
Ralph. Dbam o kosmiczny pokój.
Huh?
Taka gra! Wszyscy kosmici muszą zostać przyjaciółmi. O nie! Przeszkodziłaś mi! Kłótnia kosmitów w sektorze 7.
O, wybacz. Obyś ich jakoś pogodził. O! Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Co się stało, Dan?
Ja szukam przyjaciela.
Ja nim jestem.
Ale zwierzątka. Żebym miał z kim rozmawiać w bambusowej chatce.
Przyjaciel zwierzak. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. O, ale spokojne miejsce. Chyba nie znajdziemy tu przyjaciela.
Nie, chyba tu nie znajdziemy.
Nie martw się, znam dobrze kogoś, kto nam pomoże. Zamknij oczy. Monty, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Monty, czy mnie słyszysz?
O, to Wissper! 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 Tak, i potrzebuję pomocy. Zamknijcie oczy. Wissper, ja cię słyszę. Hej, Wissper! Raju, ale dużo bambusów! <laughs> O, a kim jest ten duży?
Panda Dan! Chcę być twoim przyjacielem.
O, to wspaniale! Miło cię poznać, Dan! Oho, zapewne chcesz mnie poznać. <laughs> No dobrze, jestem Monty i pochodzę z rodziny surykatek. Mój dziadek, Wielki Monty, kopał tunele. I jeszcze jest moja ciocia, Muriel. Ależ ona kopała, ale hej, chwila, jest jeszcze mój kuzyn Maciej. Hej, nie zgadniesz, czym się zajmował. No już, zgaduj, Dan, ty też, Wissper.
Kopał?
Mówił! <laughs>
Nie, stepował i tańczył! Tak, a jak mu skakały nogi, o raju, surykatki wiedzą, jak się bawić.
<laughs> Monty, Dan nie lubi tak dużo mówić.
Żaden problem, nie tylko mówię, robię gwiazdy. O tak! Uważaj, pando Dan! Spójrz na to! <laughs> Ha! Podobało ci się, Dan? <laughs> Dan? Niech to karaluch! Gdzie on jest? A, o tam! A, tutaj jesteś! <laughs> Już myślałem, że się zgubiłeś, Dan!
O, zrobiłem się głodny.
Ach tak? To może wrócimy do bambusowej chatki.
Monty, wydaje mi się...
Cicho! Ani słowa. No to może stanę na rękach. <laughs> I jak jest lepiej? Normalnie czy do góry nogami?
Monty, myślę, że Dan chce...
Bawić się w chowanego? Super pomysł! <laughs> Hej, Dan! Widzę cię! O, teraz ja się chowam! <laughs> A może znów stanę na rękach? A może poskaczemy? I hop!
Monty, jesteś cały?
Tak. Hej, jakiego on chce przyjaciela? Przecież każdy kocha skaczące i fikające surykatki.
Może spróbujmy być przyjaciółmi w inny sposób.
No, a co my teraz robimy?
Czekamy.
Czekamy?
Czekamy w ciszy.
O, na co?
Może Dan szuka kogoś jak on, spokojnego i cichego. Musimy zaczekać.
Witaj. Wybacz, że uciekłem, Monty.
Potrzebowałeś spokoju i ciszy, prawda?
Tak. Przywykłem do tego. Wtedy mogę pracować nad moimi wierszami.
A, jasne! Ale jeśli lubisz pracować w ciszy, to może nie potrzebujesz przyjaciela.
O tak, by mu czytać wiersze, gdy je ułożę. Monty surykatka, on skacze tak lub staje na rękach i inaczej widzi świat.
O! <laughs> Uhu! Jeszcze nigdy nikt nie ułożył o mnie wiersza!
Chcę, byście byli moimi przyjaciółmi. Tylko
Czasami potrzebujesz być sam. Dobrze. Takimi przyjaciółmi będziemy.
Tak, będziemy tu wpadać od czasu do czasu. <laughs> A ty nam powiesz wiersze, tak?
Skoki surykatki i wiersze pandy.
mam na imię Dan i lubię twój plan. <laughs>
<laughs> Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Znów w domu. Hej, Ralph!
Cii, nic nie mów, zaraz skończę. Chyba każdy kosmita ma przyjaciela.
<laughs> Jesteś jak panda Dan.
Ha?
Potrzebujesz ciszy i spokoju.
Pośpiesz się, muszę skorzystać.
Jeszcze chwilę, Ralfik.
Ralph!
Ech.
Liczę do 3 i wchodzę.
A!
1, 2, 3, nie mogę dłużej czekać. Może jednak poczekam.
<laughs> Dobrze, skończę myć zęby.
<laughs> Co mu się stało?
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Hej, Wissper złotko, umyj także moje zęby, kiedy już skończysz.
Hej, Kev, co robisz w mojej łazience?
<laughs> Mam dziś niezłą zagwozdkę, Wissper złotko.
Co to jest za gwozdka?
Problem i to wielki dla takiego pływaka jak ja. Wpadam na szczyt, spadam w bałwany i nic z tego nie wychodzi.
Słucham?
O, <laughs> lubię surfować, ale nie trafiam na fale. Może ci pokażę.
<laughs> Zamknij oczy i...
Ha, nie patrzę.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Jej, ale fale!
A, one są jak z wanny, złotko.
Jak z wanny?
Aha, są małe. Spróbuję zaraz złapać jakąś dużą.
Powodzenia, Kev!
Zaczynam! O!
Kev?
Porażka cały czas. O, może dam sobie spokój.
Nie poddawaj się, Kev. Chyba wiem, co jest nie tak.
Naprawdę?
Tak, i wiem, kto nam pomoże.
O, super! Chcę poznać tego gościa.
Zamknij oczy.
Nie patrzę.
Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan, czy mnie słyszysz?
O, Wissper, ja cię słyszę.
A!
Jej, <laughs> cudnie! Kim jest ten gościu?
Oto Dan. Jest pandą.
Jestem panda Dan. Zawsze mądrą radę dam.
Dan, Kev ma problem ze złapaniem fali.
O, a dlaczego chcesz złapać falę?
O, bo chcę być na szczycie, Dan, chłopie. Chcę na niej wywijać.
O,
<laughs> Tak mówią surferzy. Pokaż mu, Kev.
Chyba robi to za szybko. Patrz!
Zaczynam. <laughs> Tym razem się uda!
Wstaje za daleko od czubka fali.
I zamiast złapać falę na szczycie, <laughs> to ona łapie jego.
I znów porażka.
O. Jeden bambus, dwa bambusy, trzy bambusy.
Wissper, o co chodzi z tymi bambusami?
Kev, musisz się wyciszyć.
Ja? Hej, ten krokodyl lubi szaleć! Lubię ruch za nas dwóch!
I spadasz z każdej fali.
He? Kev, usiądź tu spokojnie i wsłuchaj się w ocean.
I licz. Jeden bambus.
Jeden bambus. Po co ja liczę?
Żeby poczuć rytm tych fal. Dwa bambusy. Trzy bambusy.
Trzy bambusy.
I na cztery wiosłuj i wskakuj na czubek fali.
Cztery bambusy!
<laughs>
Patrzcie, jak wiosłuje, sucholuby!
Sucholuby?
Mówi jak surfer, chłopie.
A,
Dwa bambusy, trzy bambusy, wiosłuj! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Dalej, Kev, tak!
jest całkiem niezły.
Ha, ha, ha! Jej! Hej, Dan! Jesteś super fajną pandą, ale była jazda!
O, czasami, Kev, trzeba się nieco wyciszyć.
Wyciszyć i liczyć bambusy, kaktusy!
Bambusy, kaktusy.
Bambusy, kaktusy. Do domu?
Tak.
Myślę, że w lodówce mamy kiełki bambusa.
Bosko. Czy może jazda?
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Bambusy, kaktusy!
Rozgość się tu, a ja poszukam kiełków.
Dobrze.
Możesz wejść.
Jest pusta?
A kto miałby tam być?
<laughs> Wissper, przecież w łazience jest panda!
<laughs> Juhu!
Wissper, wissper. Wissper, wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, wissper. Wissper, wissper.